Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak zaimponować dziewczynie. Jaką rzecz trzeba zrobić, żeby zaimponować dziewczynie. Taki poradnik dla was wymyśliłem. A więc, żeby się podobać dziewczynie i zaimponować jej, to musicie zrobić trzy podstawowe rzeczy. Pierwsza to kupić jej bukiet kwiatów. W moim przypadku to są tulipany, a tulipan zabiera serce waszej wybranki, więc będziecie mogli dzięki temu tulipanowi albo jakiejś innej wiązance kwiatów zostać z nią na zawsze. Po drugie, musicie ją zaprosić do bardzo dobrej restauracji, takiej na przykład pięciogwiazdkowej z owocami morza, krewetkami, różnymi sałatkami i tak dalej. Coś wymyślicie. A po trzecie, musicie jej powiedzieć: hej maleńka, wyglądasz jak milion dolarów, czy zechciałabyś się ze mną ożenić? Takie tam rzeczy musicie wymyślić, żeby dziewczyna była z wami. A ten oto tulipan w moim przypadku będzie sprawiał, że dziewczyna zostanie z wami już na zawsze. Wasza ulubiona wybranka zostanie z wami już na zawsze dzięki temu bukietowi kwiatów. Możecie go se kupić na rynku, w jakimś sklepie z kwiatami, albo jak będziecie jeździli na cmentarz, to do swojej bliskiej, bliskiej osoby, która wam już odeszła, pozdrówcie ją ode mnie i powiedzcie, że ja, youtuber Paweł Wicki Gamer, życzę jej wszystkiego najlepszego, bo to jest dar, który zostaje w naszych sercach przez całe życie. No dobra, a teraz na sam koniec wykonam dla was coś ekstra niezłego. Jezioro Łabędzie. Zobaczcie, jak moje ciało nurtuje w rytm tej piosenki. Czyż to niesamowite poruszanie się z gracją i kontrolowanie tego, co się robi? Popatrzcie, podskakuje.
O, widzicie, teraz podskoczyłem trzymając się tego. A ciekawe co będzie, jak nie utrzymam się tego i dałem radę. Drugą nogę teraz podnosicie i dyrygujecie ręką. O, ciężko jest się utrzymać, bo noga cała drży. Teraz drugą nogę podnosicie i nadal dyrygujecie w rytm piosenki Jezioro Łabędzie. Royal Russian Ballet w Suwałkach. Kontrolujcie ruchy nóg. Kontrolujcie ruchy nogi, żebyście nie spadli na podłogę i się nie potłukli, bo inaczej taniec będzie nieważny. Poruszajcie się w rytm piosenki, jakbyście się unosili na brzegu jeziora z łabędziami. To nie jest takie proste, ale trzeba umieć takie coś wykonać. W operze można coś takiego zrobić. W Suwałkach albo w Opolu widziałem kiedyś raz taki taniec łabędzia i komuś się udało. O, zobaczcie. Moja noga się porusza w rytm tej piosenki. Na jednej ręce, to znaczy na jednej nodze wykonuje się ten taniec łabędzia, Jezioro Łabędzie. Moja ulubiona piosenka, podobna trochę do Dziadka do orzechów.
No i to na dzisiaj tyle. Kurtyna się opuszcza i to by było na dzisiaj tyle w tym filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny filmik, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.